Pusta kartka. To więcej niż tylko przestrzeń czekająca na kroplę farby czy ślad ołówka. To niezapisana historia. Obszar pełen możliwości. Miejsce, gdzie nic staje się wszystkim, a wizja twórcy przeradza się w coś rzeczywistego i namacalnego. Jednak patrząc na pustą kartkę, nastaje moment, kiedy wszystkie pomysły zdają się uciekać, a każdy ruch dłonią staje się wyzwaniem. Ta pustka staje się osłupieniem, gdzie kreatywność zastyga w obliczu naszych oczekiwań i nieskończonych możliwości. To jest moment, kiedy większość twórców zatrzymuje się i bardzo często nie daje rady przebrnąć przez ten początkowy zastój kreatywności. Pytanie, co by tu narysować, jest tak szerokie, że zaczyna stanowić przeszkodę trudną do pokonania. Pierwszym i najłatwiejszym sposobem na artblock jest internet. Jednak szperanie w sieci może być zdradliwe, bo wciąga na całe godziny i bardzo często nie daje żadnych efektów. Doświadczamy typowej klęski urodzaju. No to jak sobie z tym poradzić? Świetnym rozwiązaniem tego problemu są nasze wcześniejsze pomysły. Jeśli nie siadasz pierwszy raz w życiu przed kartką czy płótnem, to zapewne masz już jakieś wcześniejsze prace, które już stworzyłeś. Dlaczego by nie podejść do tego samego pomysłu z innej strony i spróbować przedstawić go z innej perspektywy? Robiło już tak bardzo wielu artystów z dużym powodzeniem. Claude Monet tworząc swoje nenufary lub Beksiński tworząc wizerunki katedr, czy choćby Jan Matejko z Pocztem Królów i Władców Polski. Przekształcając wcześniejsze pomysły, możemy dodać do nich coś nowego, co stworzy prawdziwe cykle prac. Mogą być one sposobem na opowiadanie historii, ukazywanie zmian w czasie lub ewolucji pewnego tematu. Zobacz autoportrety Rembrandta. Dzięki nim możemy zobaczyć nie tylko, jak z biegiem czasu zmieniał się jego wygląd, ale również technika malarska. Seria prac jest jak opowiadanie historii, gdzie każde nowe dzieło stanowi kolejny rozdział, rozwijając wcześniejsze pomysły lub prezentując je w odmienny sposób. To jest jeden z moich ulubionych sposobów radzenia sobie z artblockiem. Jednym z ostatnich pomysłów, które staram się zrealizować, jest cykl rysunków, który przedstawia personifikację pór roku. Mam już za sobą lato. Był to całkiem przyjemny rysunek, który dodatkowo przekształciłem w animowaną tapetę na telefon. Czas na kontynuację. Zachowam podobną technikę, ogólną stylistykę pracy i oczywiście również spróbuję stworzyć z tego jakąś ciekawą animację. Przyszedł czas na jesień. Nie chcę siadać przed komputerem, tylko biorę szkicownik i psa, który zapewne będzie mi przeszkadzał rysować, i idę w plener.
Robiąc szybkie szkice najbardziej pospolitych roślin, zacząłem dochodzić do jednego wniosku. Najbardziej charakterystyczną cechą jesieni są kolory. Chodząc wokół wszędzie je widzę. Tylko co jeśli akurat tej cechy nie będę mógł pokazać? Przecież robię czarno-białą pracę. Już miałem wracać do domu, gdy na niebie zobaczyłem stado odlatujących szpaków. To naprawdę niezwykły widok. Setki lub nawet tysiące ptaków poruszają się prawie tak samo, płynnie zmieniając kierunek i formę. To jakby taniec synchroniczny, gdzie indywidualne ruchy każdego ptaka tworzą spektakularną całość. Miałem wrażenie, jakbym patrzył na ławicę ryb, tylko w powietrzu. To było to. Miałem już drugoplanową postać na wizerunku jesieni. Tylko jest jeden problem. Ten widok jest uzależniony od jednej bardzo ważnej rzeczy. Ruchu. Jeśli go zatrzymamy, to ta niesamowita struktura straci bardzo dużo ze swojej magii. Ale z drugiej strony, częścią mojego cyklu jest animacja tej konkretnej pracy. Więc myślę, że będę mógł z tym trochę pokombinować. Tak więc, mając już kilka prostych szkiców przedstawiających rośliny, mogę się zabrać za tworzenie wstępnej kompozycji finalnego rysunku. I tu posłużyłem się bardzo prostą zasadą. Jeśli coś jest nieczytelne, jak jest małe i pozbawione szczegółów, to będzie takie samo w większym formacie. Dlatego na tym etapie pracuję nad ogólnym układem najważniejszych elementów przyszłego rysunku. Wielkość i układ postaci oraz najważniejsze plamy waloru. Co ma być najciemniejsze, a co najjaśniejsze. Patrząc na takie miniaturki z daleka, od razu widzę, które wyraźnie przedstawiają postać, a w których znika ona na tle innych elementów. Od razu wiem, które warianty mogę odrzucić, a nad którymi pracować dalej. Pomimo tego, że rysunki będą ze sobą ściśle powiązane techniką i tematem, to chcę, żeby jednak były również różnorodne. Dlatego w przypadku jesieni, w odróżnieniu do lata, postać nie będzie umieszczona centralnie, a dół rysunku będzie raczej miejscem, gdzie będzie najciemniejszy walor. Teraz mogę narysować bardziej szczegółowy szkic, który posłuży mi już do stworzenia finalnego rysunku. To co? Zaczynamy rysować. Moimi przyborami będą ołówki i farba akrylowa. Pracę zrobię na kremowym papierze formatu A3. Tworzenie konturów zaczynam jak zwykle zresztą od jasnych i prostych linii, które stworzą mi podstawowe kształty. Pozwolą mi one ustawić całą kompozycję. Następnym etapem jest delikatne zaznaczenie bardziej szczegółowych elementów. Tu już muszę pokazać trochę anatomii postaci i samego ptaka. Choć nie są to jeszcze najdrobniejsze detale. Do tego będę potrzebował trochę pomocy.
Mam już rozrysowane główne elementy kompozycji. Teraz odpalę sobie na tablecie trochę referencji, typu gdzieś drzewa, jakieś liście, trochę twarzy i popracuję nad szczegółami tak, żeby ta ilustracja była coraz bardziej realistyczna. Zdjęcia, które robię prawie zawsze, będąc w nawet pozornie nieciekawych miejscach, teraz niesamowicie mi się przydają. Szczegóły roślin czy piór dodają jeszcze więcej różnorodności do na razie bardzo ogólnego rysunku. To samo dotyczy elementów twarzy, jej mimiki czy włosów. Mam już ogarnięty szkic. Teraz przejdę do nakładania waloru. Co prawda nie mam jeszcze wszystkich takich najmniejszych detali pokazanych na tej kartce, to zostawię sobie na późniejszy etap pracy właśnie w trakcie nakładania światłocienia. Teraz zabieramy się za główne plamy właśnie najgłębszych i najważniejszych cieni. Jednak zacząć rysować drobne detale muszę najpierw ustawić sobie całą pracę pod kątem waloru. Tutaj z pomocą znowu przyjdą mi szkice, które zrobiłem wcześniej. Już na nich ustaliłem, co ma być ciemniejsze, a co jaśniejsze. Teraz przyszedł czas na wprowadzenie w życie tej koncepcji. Dlatego bardzo szeroką kreską pokrywam duże powierzchnie pracy, nie zważając na wcześniej narysowane kontury. Jak widać, nie jest to jeszcze bardzo ciemna plama. Dopiero stopniowo będę ją przyciemniać, idąc od ogółu do szczegółu całego rysunku. Taki system pracy pozwala mi nie pójść z jakąś plamą za daleko. Nie chcę, żeby była za ciemna w stosunku do innych i tak rysując cały czas to kontroluję. Robię to odchodząc od pracy tak, by mieć ją całą w polu widzenia. Dobra, narysowałem najważniejsze plamy na tym rysunku. Teraz jak odejdę od tej pracy, już mniej więcej widzę, jak ona ma wyglądać. No to teraz właśnie mogę zabrać się za detale i robić coraz mniejsze fragmenty tej pracy, żeby było ich coraz więcej i żeby była coraz bardziej realistyczna. Jedziemy dalej. Teraz mogę przejść do nakładania coraz mniejszych plam waloru. Będą one odpowiadały za drobniejsze elementy kompozycji. Rysując jednak naszła mnie myśl, że tworzenie tego cyklu dało mi jeszcze jedną korzyść i pozwala ćwiczyć pewną ważną cechę charakteru, której brak cechuje bardzo wielu artystów. Jest nią dyscyplina. Dałem sobie zadanie, że stworzę pracę odpowiadającą porze roku w czasie jej trwania. To zmusza mnie do wynalezienia chwili czasu i stworzenia tego rysunku. Co więcej, chcę zmusić moją kreatywność do tego, by stworzyć jakiś zamysł w ograniczonym czasie, a nie czekać na to, czy moja wena zechce mnie nawiedzić teraz, czy będę czekać na nią aż do kwietnia przyszłego roku. Wydaje mi się, że jest to bardzo ważna lekcja i ćwiczenie. W dodatku to my możemy zadać je samym sobie. Widzę też, że ten rysunek będzie się również nieco różnić od poprzedniego z tego cyklu. W tym przypadku podczas pracy ani razu nie użyję nic do rozcierania. Jednak chcę, by te różnice nie były na tyle istotne, by odróżniały obydwa rysunki w takim stopniu, że widz mógłby pomyśleć, iż patrzy na pracę dwóch różnych autorów. Co to da? Bardzo dużo.
Przede wszystkim świadomą pracę nad rozwojem własnego stylu. Co prawda on ewoluuje sam wraz z naszym doświadczeniem i praktyką, ale można go również wspomóc takim treningiem. Tworząc kolejne prace będące częścią jakiegoś większego zbioru czy cyklu, możemy delikatnie poeksperymentować z naszą techniką czy metodami. Czasami zmienić kreskę lub gamę kolorystyczną w przypadku malarstwa, ale tylko w takim zakresie, by utrzymać ciągłość wizualną i stylistyczną całości. Czyli mamy tu dwie pieczenie na jednym ogniu. Jednocześnie eksperymentujemy, szukając nowych rozwiązań czy pomysłów, ale również bardzo mocno trzymamy się tematu czy charakterystycznego stylu, który założyliśmy na początku. To niesamowicie wpływa zarówno na rozwój samej techniki, ale i ogólny charakter naszych prac. To samo tyczy się rozwoju naszego myślenia. Jednym z elementów tego cyklu prac jest strój inspirowany ludowym wzornictwem. W poprzednim rysunku podszedłem do tego tematu raczej ogólnie. Trzeba zatem pójść o krok dalej i rozwinąć tą koncepcję. Teraz chciałem zrobić trochę bardziej szczegółowy research i zainspirować się konkretnymi wzorami. Tym razem padło na mniej popularny ludowy strój. Wszyscy znamy strój góralski czy krakowski. Mało kto jednak widział strój z moich regionów, czyli Dolnego Śląska i Karkonoszy. Chciałem zaczerpnąć trochę motywów z tych wzorów. Bardzo pomocną referencją okazał się Atlas Polskich Strojów Ludowych wydany w latach 50. poprzedniego wieku, w którym bardzo szczegółowo opisano, jak taki strój wyglądał i co jest jego charakterystyczną cechą. Same wzory są raczej proste, więc nie wymagało dużej pracy, by stworzyć jakiś design na dekolt sukienki. Kilka minut pracy na innej kartce pozwoliło mi zaprojektować ornament, który będzie odzwierciedlać hafty ludowe z obszarów Karkonoszy. Teraz przyszedł czas na następny etap, czyli pokazanie jaśniejszych elementów. Użyłem do tego białej farby akrylowej. Zacząłem od tła. Od razu cały kontrast poprawił się znacząco po dodaniu dużej jasnej plamy. Mogę już modelować wszystkie inne elementy. Rozwodnioną farbę nakładam tam, gdzie są jaśniejsze półtony, a gęstą i kryjącą pokrywam miejsca znacznie bardziej oświetlone. Taką techniką tworzę wszystkie rozświetlenia zarówno na drzewach, postaci, jak i na samym ptaku. Na sukni i wzorach również kładę bardziej przejrzystą farbę. Chcę, żeby ornament był pod nią widoczny. Kiedy będę robił szczegóły, na pewno jeszcze dodam do nich jakieś cienkie linie odpowiadające za światło padające na poszczególne jego elementy. Tak samo traktuję dół sukienki. Tutaj nie muszę się martwić o to, czy coś widać pod farbą. W tym miejscu nałożę ornament dopiero po tym, jak farba podeschnie.
Jeszcze tylko kilka plam na skrzydłach szpaka, drobne pociągnięcia na roślinach z przodu i tle i mogę przejść do tworzenia detali. Ostatnią fazę rysunku zacznę od finalnego wzmocnienia kontrastów włosów przy twarzy. Użyję do tego ołówka 8B. Następnie wrócę do ołówka automatycznego i poprawię krawędzie elementów twarzy, tak by one również zyskały wyraźniejszy kontrast z jasnymi jej elementami. Następnie przechodzę do dolnych partii rysunku i również dodaję najciemniejsze plamy podłoża za dziewczyną i tym samym automatycznym ołówkiem co wcześniej dodaję najmniejsze szczegóły roślin z przodu. Na sam koniec dodaję jeszcze tylko ornamenty na dolnej części sukienki. Tu również za referencję posłużą mi wzory haftów z Pogórza Dolnego Śląska. To w zasadzie jest sam koniec rysowania, ale to jeszcze nie koniec pracy. Teraz zabieram się za tworzenie animowanej tapety. Oczywiście najpierw muszę zeskanować mój rysunek. Dodatkowo proporcje ekranu telefonów znacznie różnią się od proporcji kartki A3. Dlatego teraz uruchomię tablet i po prostu dorysuję resztę pracy w taki sposób, by przynajmniej w lekkim stopniu imitować styl pociągnięć pędzla i ołówka, jaki robię w rzeczywistości. Nie muszę robić tego super dokładnie, bo to będzie część pracy, która nie będzie jej kluczowym fragmentem. Teraz przyszedł czas na dosyć żmudny proces polegający na wycięciu wszystkich elementów rysunku i umieszczenia ich na osobnych warstwach, które ułożone są jedna przed drugą w trójwymiarowej przestrzeni. Ale to nie wszystko. Jeśli pociąłbym mój pierwszy rysunek, to w miejscu za wyciętym elementem nic by nie było. Powstałaby dziura. Dlatego muszę uzupełnić ten ubytek, dorysowując te miejsca, których nie widać na pierwotnej pracy. To bardzo ważne, bo gdy będę poruszał kamerą pomiędzy tymi warstwami, muszą być one wypełnione tak, żeby te puste miejsca pod pierwotnie narysowanymi elementami nie były widoczne. Tak wygląda moja praca rozbita na warstwy. Nadajmy jej zatem trochę życia. Eksportuję plik z warstwami do innego programu. Teraz muszę stworzyć wirtualną kamerę, która będzie mogła się poruszać pomiędzy wcześniej wyciętymi warstwami mojej pracy. Muszę rozmieścić warstwy, które przygotowałem wcześniej w trójwymiarowej przestrzeni. To, co ma być na pierwszym planie, przysuwam najbliżej kamery. To, co będzie w tle, odsuwam najdalej. Teraz już widzę, jak będzie wyglądać mniej więcej moja animacja. Wszystko zyskało trzeci wymiar. No prawie. Powiedzmy, że są to dwuwymiarowe płaszczyzny umieszczone w przestrzeni. To nie są bryły, ale efekt i tak jest całkiem fajny.
Każdy dobry projekt musi być nie tylko ładny, ale również funkcjonalny. Dlatego muszę wymyślić, w jaki sposób animować ruch kamery tak, żeby kluczowe elementy pracy były cały czas dobrze widoczne. Większość telefonów ma w górnej części umieszczony zegar i różnego rodzaju ikony powiadomień. Zatem w tym miejscu nie mogę umieścić kluczowych elementów obrazu, by nie zostały zasłonięte przez zegar. Ten zwykły prostokąt posłuży mi jako znacznik, w którym te elementy interfejsu telefonu się wyświetlają. Tu nie może dziać się nic kluczowego. Teraz zajmę się szpakiem. Tak sobie pomyślałem, że w gruncie rzeczy mógłby on sobie odlecieć z tego rysunku. Dlatego dodatkowo samego ptaka rozbiłem na trzy warstwy, po jednej dla skrzydła i jedna dla korpusu. Jeśli dodam prostą animację, to mogę imitować jego lot. Równie prostą animację wykorzystałem dla ruchu spadających liści i ruszających się gałęzi. Ale to nie wszystko. Dodam jeszcze jeden bardzo fajny akcent, który o wiele bardziej ożywi tą scenę niż tylko proste animacje poruszania się obiektów. Wykorzystam do niej to ujęcie. Wystarczy tylko je umieścić zaraz przed tłem, usunąć kolory i zmienić tryb krycia warstw. Nagle niebo z tyłu wypełniło się odlatującymi ptakami. Teraz już naprawdę zrobił się z tego multimedialny projekt. Jeszcze tylko z animacja ruchu kamery, trochę zabawy z głębią ostrości i tapeta jest gotowa. Mam nadzieję, że finalny efekt Wam się podoba. I teraz mała niespodzianka. Jeśli chcecie pobrać tę tapetę na Wasze telefony, to możecie to zrobić kompletnie za darmo. Wystarczy, że klikniecie w link w opisie tego filmu i wejdziecie na stronę, skąd możecie ją ściągnąć. To taki mały prezent, bez logowań, podawania maili, ani innych rzeczy. Ten cykl ma być dla mnie jedną z metod walki z artblockiem. Jak na razie całkiem fajnie mi się go realizuje. Także pamiętajcie, jeżeli macie problem z brakiem inspiracji, to korzystajcie z tego, co udało Wam się zrobić do tej pory. To naprawdę świetna metoda na to, żeby znaleźć pomysł na następną pracę. A jeśli podobał Ci się ten film, to kliknij łapkę w górę i subskrybuj mój kanał, żeby zobaczyć ich więcej. A my tymczasem widzimy się następnym razem. Cześć!